Jeżeli mówimy o dubbingu, no to nikt tego już nigdy tak pięknie nie zrobi.
Jerzy Stuhr, bardzo smutna informacja, pan profesor odszedł. Graliście razem, prawda?
Odszedł, odszedł osiołek nasz kochany. Jeżeli mówimy o dubbingu, no to nikt tego już nigdy tak pięknie nie zrobi. A paradoksalnie zaraz wychodzi piąta część Shreka. Myśmy grali, ja miałem to szczęście, swój pierwszy teatr telewizji w życiu robić z Krystyną Jandą i z Jerzym Stuhrem, którzy grali moich rodziców.
O wow, panie.
I on właśnie wczoraj leciał w teatrze telewizji jako powtórka i przypomnienie jednej z ról Jerzego Stuhra i no, było to dla mnie niezwykła jakaś podróż w czasie, cofnąć się. I te emocje, które wtedy miałem, kiedy się dowiedziałem, że, że, że no pierwszy teatr telewizji odbędzie się właśnie z nimi jako moimi rodzicami, wzruszenie niezwykłe.
Jak go zapamiętasz?
Jako niezwykłego, ciepłego, wielkiego aktora, legendarnego. Ja też nie mogę się odciąć jako widz od Jerzego Stuhra, bo ja po prostu się wychowałem na jego filmach, więc go uwielbiałem.